Siemano moi drodzy, z tej strony wasz ulubiony diabelski Jupiter. Słuchajcie, dziś zgodnie z zapowiedziami pojawił się kolejny artykuł dotyczący nadchodzącej dużej aktualizacji i dlatego zaraz wspólnie się z nim zapoznamy. Tymczasem ja niezmiennie jestem Dukat, witam was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam na garść nowości z Diablo Immortal. Stawcie czoła Fej w zniekształconej dziczy. Wicher dmie wśród drzew, stworzenia z lesistych dolin budzą się ze snu, a powietrze drży od potężnej magii. Nasza jedenasta obszerna aktualizacja, Zniekształcona dzicz, rośnie jak szalona w oczekiwaniu na premierę, która nastąpi dwudziestego marca. Przygotowując się do tej wyprawy, rzućcie okiem na nowe zadanie główne Zniekształconej dziczy, zmiany na mapie pola bitwy, a także trzy nowe legendarne klejnoty. No to zacznijmy sobie może od tego nowego zadania głównego. Zadanie główne Zniekształconej dziczy. W Zniekształconej dziczy wyruszycie do tajemniczej, nieokiełznanej dziczy Szarwalu i stawicie czoła anomaliom dotykającym samej istoty tej krainy. Las zdaje się wić i osaczać mieszkańców pierwszej kniei, a wygłodniałe duchy natury zwane fej opuszczają w szale swe siedliska, by porwać podróżnych i osadników. Aby pomóc kniei Szarwalu i wykryć źródło zagrożenia, będziecie współpracować ze strażnikami lasu, miejscowymi druidami i wiedźmami, choć odwieczna nieufność, jaką się nawzajem darzą, może wszystko zniweczyć. Gdy kraina zacznie pogrążać się w niestabilności, a zagrożenie sięgnie zenitu, mieszkańcy Szarwalu zwrócą wzrok ku zbawcy, którym wcale nie musicie być wy. Czyli mamy tutaj przedstawiony taki ogólny zarys fabuły tego zadania. Ja mogę dodać jeszcze do tego, że oprócz tego polskiego czy angielskiego artykułu dotyczącego aktualizacji, pojawiły się dzisiaj również chińskie patchnotesy. No i oczywiście rzuciłem na nie okiem. Jest tam trochę więcej informacji, ale pamiętajmy o tym, że no wersja chińska może się nieco różnić od tej europejskiej, amerykańskiej, no tutaj ogólnoświatowej. Co do samego zadania głównego, no to tam jest tylko dopisana informacja o tym, że no jak gdyby po wykonaniu tego zadania będziemy mogli zdobyć taki specjalny żeton, dzięki któremu będziemy mogli się teleportować do jakiejś takiej nowej strefy z tymi właśnie druidami i wiedźmami i brać, on, brać od nich kolejne zlecenia, za które będziemy nagradzani po prostu. Dalej mamy informację dotyczącą zmiany mapy pola bitwy. Siły, które targają ziemią, wzbudzając wstrząsy i przetasowania, transformują otaczające nas płaszczyzny, na których toczycie bitwy. Zainspirowani opiniami społeczności przedstawiamy zupełnie nową mapę pola bitwy. Ta nowa mapa będzie wyzwaniem dla sprawdzonych w boju strategii i odmieni wasz sposób gry. Obszerna aktualizacja wprowadza również zmiany w zakresie celów i mechanik oraz ożywia starania o zniszczenie starożytnego serca.
Obszerna aktualizacja to doskonała okazja, by powrócić na pole bitwy. Wypatrujcie kolejnych szczegółów w naszym następnym artykule. Czyli tu tak naprawdę nie mamy żadnych nowych szczegółów, żadnych y, kolejnych detali. No ja w dalszym ciągu sądzę, że to, o czym już mówiłem w kilku poprzednich materiałach, czyli ta mapa y, w formie takiego tam sześcio- czy ośmiokąta z tym bossem na środku, z tymi trzema checkpointami, że to dosłownie będzie wyglądało w ten sposób, tym bardziej, że wskazują również na to chińskie patchnotesy. Swoją drogą, jeżeli ktoś będzie chciał się z nimi zapoznać, to ja zostawię Wam do nich link w opisie tego filmu, a tutaj no nie będę ich wyświetlał, bo to tłumaczenie Google'a jest trochę takie połamane. Wraz z nową aktualizacją do gry dołączą, czy zostaną dodane również nowe legendarne klejnoty. No i wyglądają one dość ciekawie. Oczywiście wszystkie są ukierunkowane głównie pod rozgrywkę P V P, no bo tak naprawdę cała ta aktualizacja jest ukierunkowana pod zmiany mechaniki P V P i pod nowe tryby P V P. No i zobaczmy, jak się będą prezentować te klejnoty. W tej aktualizacji pojawią się trzy nowe legendarne klejnoty. Każdy z nich może wynieść wasze postacie na zupełnie nowy poziom mocy. Poniższe wartości dla każdego klejnotu odzwierciedlają ich moc na randze dziesiątej. Kolosowa machina. Pięciogwiazdkowy legendarny klejnot. Gdy zapewniasz sobie wzmocnienie, zyskujesz również kolosalną siłę na sześć sekund, zwiększając swoje obrażenia od umiejętności o pięćdziesiąt procent oraz twój rozmiar i zasięg umiejętności. Dodatkowo kolosalna siła zapewni Ci również niewrażliwość na efekty odrzucenia przez cztery i osiem dziesiątych sekundy. Efekt kolosalnej siły może wystąpić tylko raz na dwadzieścia sekund. No powiem Wam szczerze, że jak ten klejnot pojawi się w grze, zakładam, że będzie przy jego okazji dodana również zmodyfikowana tabela dropu, no to ja się chyba na niego mocno zaczaję, no bo już sobie wyobrażam barbarzyńcę z tymi łańcuchami, który będzie jeszcze większy. Te łańcuchy będą miały jeszcze większy zasięg. Dodatkowo będą zwiększone obrażenia od wszystkich umiejętności. No pięćdziesiąt procent to na randze dziesiątej, no pewnie na niższych rangach będą odpowiednio niższe te procenty. I mamy dodatkowo niewrażliwość na efekty odrzucenia. No dla mnie jest to świetny miks yy, klejnotu, który zapewni świetne właściwości, świetne yy, atrybuty yy, w rozgrywce P V P, ale do P V E również będzie się nadawał. Dlatego no nie wiem, czy nie będę chciał mieć tego klejnotu w swojej konfiguracji. Następnie mamy widmowe szkło, dwugwiazdkowy legendarny klejnot. I tutaj mamy tak, trafienia krytyczne niszczą pancerz wroga na dwie sekundy, zwiększając obrażenia otrzymywane od ciebie o dwadzieścia osiem procent i twoją szansę na trafienie krytyczne przeciwko temu wrogowi czy tym wrogom o cztery procent. Efekt nie może wystąpić częściej niż raz na sześć sekund na tym samym celu. No również wydaje mi się to bardzo potężny klejnot jak na dwugwiazdkowe klejnoty.
I to praktycznie podobnie jak w przypadku tego pięciogwiazdkowego klejnotu, zarówno P V P, jak i P V E. Tu jeden i dru-, jedne i drugie, y, tryby gry, jak najbardziej ten klejnot do nich pasuje. No i ostatni mamy jednogwiazdkowy legendarny klejnot, słabnący chwyt. Trafienia krytyczne obezwładniają wrogów, uniemożliwiając im korzystanie z umiejętności pędu na trzy i sześć dziesiątych sekundy i zmniejszając szybkość ruchu o dwadzieścia cztery procent. Czyli tak naprawdę powodujemy, że wróg trafiony, mm, trafieniem krytycznym staje się takim no, ślimakiem, żółwiem. Efekt ten nie może wystąpić częściej niż raz na dwadzieścia sekund na tym samym celu. Również uważam bardzo fajny klejnot. No tutaj to już typowo pod P V P. Chyba skierowany głównie do graczy free to play i właśnie low spenderów, no bo jeżeli będziemy posiadać ten klejnot, to sądzę, że będzie to strasznie irytujące dla naszych przeciwników. Także naprawdę tym razem te wszystkie trzy legendarne klejnoty uważam za bardzo, yy, bardzo fajne, bardzo przydatne. Szkoda tylko, że póki co nie mamy informacji o żadnych nowych slotach na te klejnoty, bo yy, no ja już w tej chwili to chciałbym posiadać ich za dwanaście w swoim, yy, w swoim buildzie, a tu trzeba się ograniczyć do, do ośmiu, no dwanaście jak dwanaście, może dziesięć. Ale i tak, yy, no możemy posiadać ich osiem, więc szkoda, że póki co nie mamy informacji o żadnych nowych slotach. Zmiany premii za lojalność, no to tutaj zgodnie z zapowiedziami, mniej więcej tak jak było to zaprezentowane w przeciekach i w poprzednim materiale, będzie to wszystko wyglądać, ale przeczytajmy sobie, bo jest dodanych również kilka kolejnych detali. Zmieniliśmy również sposób wydobycia esencji otrzymanych w premii za lojalność. Zdjęliśmy tygodniowy limit, to o czym mówiliśmy, a odblokowanie nowo wprowadzonych do gry esencji nie będzie już ograniczone czasowo. Gdy odblokujecie poziom trudności odpowiadający określonym esencjom, a poziom mistrzowski serwera osiągnie ten nowy poziom trudności, będziecie mogli odblokować je od razu. Nowo wprowadzone do gry esencje są początkowo tańsze, ale koszt zwiększa się z każdą esencją odblokowaną w ramach tej samej klasy. Dobrze słyszycie, każda klasa ma osobny koszt, więc jeśli często zmieniacie klasy, będziecie w stanie szybko odblokować kilka pierwszych esencji dla każdej klasy. Wypatrujcie dalszych szczegółów na temat aktualizacji tego systemu w nadchodzących informacjach. No i tu widzimy, że zostały wprowadzone mm, jakieś surowce albo nowa waluta, y, za którą będziemy mogli odblokowywać te kolejne wybrane esencje. Sądzę, że będziemy tą walutę zdobywać, y, no po prostu odzyskując y, y, esencje z itemów, które nam dropną. No ale to tak naprawdę zobaczymy jakieś jeszcze większe, jeszcze bardziej szczegółowe informacje, myślę, w kolejnych patchnotesach albo już później bezpośrednio w grze.
Usprawnienie umiejętności chowańców. Wasi cenieni, zaufani towarzysze uczą się nowych sztuczek, dzięki opiniom graczy zwiększyliśmy ich wszechstronność, więc będą pomocni nawet w najzacieklejszych walkach. Niektóre chowańce będą mogły zdobywać nowe, unikalne dla nich umiejętności, które przydadzą się podczas gorących bitew. A zatem już wkrótce ich lojalności dorównać będzie mogła tylko moc nowych umiejętności. Czyli jak to stwierdził Indes w jednym ze swoich filmów, yy, chowańce staną się trochę takimi Pokemonami. Ciekawe, czy będziemy mogli wytrenować te nowe umiejętności, wybrać sobie, yy, które będziemy chcieli, żeby posiadali, posiadały. Czy będzie to przydzielane losowo, czy kwestia ta dotyczy aktywnych umiejętności, czy może tych pasywek. No tutaj na ten temat nie było wcześniej żadnych informacji. Jest to rzucony taki tylko ogólnik, więc musimy się wstrzymać z oceną do, do kolejnych patch notesów, no albo już do wprowadzenia aktualizacji do gry. No i tu mamy kolejne zmiany dotyczące craftu, dotyczące wytwarzania przedmiotów. I tak jak widzicie, po raz pierwszy będziecie mogli w ogromnym stopniu kontrolować proces wytwarzania potężnego wyposażenia. Zbierajcie rudy w otwartym świecie oraz materiały z pokonanych elitarnych potworów, by następnie udać się do kowala i wykuć wybrane legendarne przedmioty z przynajmniej jednym afiksem klasowym lub kamienie zdolności z przynajmniej trzema afiksami klasowymi. Czyli zupełna nowość w Diablo Immortal. Będziemy zbierać yy, rudę w otwartym świecie, czyli nie wiem, taka trochę naleciałość z WoWa albo z Albiona. Yy, do tego, tak jak widzicie, z elitek będą dropiły jakieś kolejne surowce, yy, które będziemy następnie przetapiać u kowala. Yy, I będziemy mogli tam wytworzyć legendarne przedmioty z przynajmniej jednym afiksem klasowym. A afiks klasowy, no to jest ten taki afiks do poszczególnych umiejętności danej klasy, czyli tak jak w przypadku barbarzyńcy był to na przykład gniew berserkera, czy sprint, czy, czy, czy nie wiem, czy dzika szarża, no coś w tym stylu. Aktualizacja strażowania w dziczy Szarwalu. Zapuśćcie się w głąb dziczy Szarwalu w strażowaniu, podejmijcie walkę z nowymi wrogami, pokonacie przerażającą zmorę przesieki i staniecie oko w oko z nowymi bossami piekielnego relikwiarza. No to w sumie na ten temat żadnych szczegółów na razie nie mamy. No i właśnie więcej szczegółów już wkrótce. Zachowajcie jednak czujność, bowiem kolejne informacje na temat wszystkich funkcji z najnowszej aktualizacji znajdziecie w artykule, który zostanie opublikowany osiemnastego marca. Pamiętajcie, że to dopiero wczesna wersja i wszystkie informacje podane w artykule mogą ulec zmianie. Więc tak jak mówię, w tej naszej polskiej wersji tych patch notesów, w sumie tych szczegółów no nie było za dużo. Jest ich trochę więcej w tej chińskiej wersji językowej.
Z tym, że tak jak wspominałem, no to tłumaczenie Google'a jest trochę, mm, trochę takie połamane, koślawe. W polskiej wersji brakuje mi jakiejkolwiek informacji na temat tego P V P w otwartym świecie. Jest troszkę o tym napisane w wersji chińskiej. Mogę wam tylko tyle przytoczyć, że będzie można jak gdyby wejść do walki w takiej osobnej strefie. Będą dwa obozy, które ze sobą będą walczyć, przejmować flagi, pokonywać się nawzajem, zdobywać punkty, czyli coś, co mieliśmy już o czymś takim napomknięte w poprzednim artykule. Dodatkowo oprócz tego, jeżeli dobrze rozumiem to tłumaczenie tych chińskich patchnotesów, to być może będą dodane nowe podziemia. No i tak jak teraz jeszcze przeglądam tak na szybko te chińskie patchnotesy, no to wynika z nich w kwestii tych chowańców, że będą to zmiany w pasywnych umiejętnościach. Z tym, że jest tutaj podane, zresztą może wam to zaraz wyświetlę, że te pasywki pojawią się tylko w wynikach oczyszczania chaosu odpowiednich chowańców. No tu zupełnie nie rozumiem, o co chodzi. Ale tak jak mówię, wyświetlę wam tutaj ten fragment dotyczący tych chowańców. No a my musimy chyba poczekać do osiemnastego marca, żeby poznać jakieś konkrety po polsku albo chociaż po angielsku, bo tak jak mówię, no, od naszych my friendów to, to te tłumaczenia czasami bywają śmieszne. No plus z tyłu głowy trzeba mieć, że nie zawsze te aktualizacje chińskie i pozostałych części świata są ze sobą spójne. Także dajcie znać, co myślicie na ten temat. No ja nie ukrywam, że spodziewałem się trochę więcej konkretów po tym dzisiejszym artykule, no ale jest jak jest. W każdym razie na pewno osiemnastego marca na kanale pojawi się kolejny film już z omówieniem, mam nadzieję, tych ostatecznych, konkretnych patchnotesów dotyczących konkretnie naszej wersji tej aktualizacji. A tymczasem musimy się po prostu uzbroić w cierpliwość. Jeżeli podobał Wam się ten dzisiejszy materiał, to ja gorąco zachęcam do zostawienia łapy w górę, subskrypcji na kanale. A na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Cześć.